Aha, jadę. Witajcie. Jest niedziela, czyli ruszamy w drogę, ruszamy w góry, ale dzisiaj troszkę inaczej będzie wyglądał nasz spacer, ponieważ jedziemy na wieś. Jeśli jesteście stałymi obserwatorami tego, co się u nas dzieje, to wiecie, że mamy na wsi działkę. I jedziemy na tą działkę, żeby odebrać oliwę. Oliwę z naszych oliwek, bo działka to gaj oliwny. Mamy jedenaście drzewek. I teraz jedziemy właśnie na wieś. Pokażę Wam naszą wieś, pokażę działkę i zobaczymy, ile jest tej oliwy. Zapraszam Was na film. Dojechaliśmy. Pogoda brzydka, pochmurno. W drodze spadł deszcz, jak widzieliście na filmie. Tutaj na szczęście nie pada, więc możemy pospacerować. Abdullah chce wziąć rozkładane krzesło, bo jednak nie rezygnujemy ze spaceru. Idziemy na spacer, ale najpierw wstąpimy do nas na działkę. Zobaczcie, pokażę Wam okolice.
Chmury są bardzo nisko, zakrywają góry. Dotarliśmy do działki, która jest przed naszą działką. Zaraz wam wszystko pokażę i opowiem, bo my naszą działkę... O, tu też nikt nie pozbierał, bo bizim değil mać. Zaraz wam pokażę, ile tutaj jest oliwek. Ale tu nikt nie pozbierał. Myślałam, że to jest nasze drzewko, ale nie. Oliwki są malusieńkie. Tutaj jest figowiec. A tu się zaczyna nasza działka. Trochę wieje, mam nadzieję, że będzie słychać. Zaraz przejdę w takie miejsce, żeby było mnie lepiej słychać. To jest powód, ta droga. To jest powód tego, że my tu na naszej działce nic nie robimy. Mamy tylko studnię i nic więcej. Sąsiad się ogrodził, zrobił wjazd nawet na swoją posesję, ale my na razie nie robimy nic, chociaż działkę mamy kupioną jeszcze przed pandemią, tuż przed pandemią ją kupiliśmy, ale nie robimy nic ze względu na to, że tak naprawdę nie ma wyznaczonej drogi do działki. Została złożona sprawa do sądu, pozew do sądu, żeby ta droga została ustalona przez Urząd Miejski i sprawa się zakończy w tym miesiącu. Pod koniec tego miesiąca zakończyłaby się wcześniej, gdyby nie to, że biegły sądowy wyznaczył drogę tak, że nasze drzewa oliwne, kilka z nich zostałoby ścięte. No ale wiadomo, drzewo, natura, nie chcieliśmy, więc Abdullah sprzeciwił się i złożył prośbę o to, żeby drzewa nie były ścinane, żeby tak wyznaczyć drogę, żeby drzewa ścinane nie były. Zaraz wam pokażę, które drzewa byłyby ścięte. Zobaczcie, to drzewo, Duże drzewo oliwne byłoby ścięte. I to również. Dwa drzewa stracilibyśmy. A nie chcemy tego. Więc czekamy na decyzję sądu, jaka będzie. Na pewno pozytywna, bo tak naprawdę biegły sądowy też nie chce ścinać drzew. Opowiem Wam teraz jeszcze trochę o drzewach oliwnych. Zobaczcie, jakie są cudne. Drzewa na naszej działce mają co najmniej kilkaset lat. Ogólnie region egejski to przede wszystkim były kiedyś gaje oliwne. Tutaj gaj jest bardzo dużo, nadal jest bardzo dużo. Region egejski słynie z oliwy z oliwek właśnie. Te drzewa, tak jak mówiłam, są bardzo stare. Widać po pniach, że pnie są duże, szerokie, ale powiem Wam, że te drzewa zostały odmłodzone. Zaraz Wam coś pokażę. Zobaczcie, tutaj jest pień drzewa, który został tak naprawdę tutaj ścięty. Ścięty. I te gałęzie to są młode gałęzie. O, niestety ktoś, kto zbierał oliwki, złamał gałęzie, zostały gałęzie połamane. No trudno. Trudno. Zobaczcie, zostały odmłodzone te drzewa, bo stare drzewo przestaje już dawać tyle oliwek, ile powinno. Wiadomo, dlatego są tak odmładzane te drzewa. Góra jest ścinana i wtedy wychodzą nowe gałęzie. A dlaczego przyjechaliśmy po oliwę, a nie przyjeżdżaliśmy sami zbierać oliwki? Ze względu na to, że nie mamy czasu, nie mamy jak, nie mamy możliwości takich, żeby zebrać oliwki. Dlatego nasz sąsiad, który mieszka obok, e, po prostu do nas dzwoni i pyta, czy w tym roku będziemy zbierać oliwki. Jeśli mówimy, że nie, no to mówi, że on pozbiera. I jest taka tradycja tutaj w regionie egejskim, że jeśli ktoś zbiera czyjeś oliwki, my mu za to zbieranie nie płacimy. On po prostu dostaje swoje wynagrodzenie, że tak powiem, w formie oliwy.
Tłoczy się taką oliwę z oliwek. Połowa oliwy jest jego, połowa oliwy jest nasza. Więc przyjechaliśmy właśnie po naszą część oliwy. W tym roku oliwek nie było dużo, więc wątpię, żeby tej oliwy było dużo. I tak naprawdę powiem Wam, ten nasz sąsiad zbiera nasze oliwki od dwóch lat. W zeszłym roku pierwszy raz je zebrał i powiem Wam, że nawet nie oczekiwaliśmy, że dostaniemy jakąś oliwę, cokolwiek. Myśleliśmy, że po prostu, żeby się oliwki nie zmarnowały, on je pozbiera i będzie miał z tego oliwę. Ale zadzwonił i powiedział, że on w żadnym razie się na takie coś nie zgadza, że my powinniśmy dostać połowę tej oliwy, więc on chce nam ją przekazać. W tym roku też tak zrobił. Nie wiem, jeśli będą litr, dwa, to już będzie dużo moim zdaniem, bo oliwek było naprawdę mało. A jak się zbiera takie oliwki? Powiem Wam, że to nie jest wcale takie łatwe, bo oliwki są, wiadomo, na całym drzewie. I zobaczcie, zaraz pokażę Wam tutaj jedno drzewo. Zobaczcie, zebranie oliwek z takiego drzewa wygląda tak, że się te oliwki sczesuje z drzewa na płachtę, którą się rozkłada pod drzewem i się później ręcznie zbiera te oliwki. Są też specjalne maszyny, które jakby zbijają, sczesują też te oliwki z drzewa. Tutaj nie wiem, dlaczego nikt nie pozbierał. Tutaj oliwek jest dużo. U nas tak dużo nie było. No i te sczesane oliwki później się zbiera. Wiadomo, że spadają też liście. I później trzeba oddzielić od oliwki od gałęzi, od liści. I oliwki zbiera się je, składa się do ogromnych worów i przekazuje później do fabryki. Fabryki oliwy. W zależności od tego, czy chcemy mieć dobrą oliwę, musimy ją wtedy przekazać do takiej fabryki, która robi, tłoczy tę oliwę na zimno. Tutaj w naszej wsi jest taka fabryka, która właśnie tłoczy oliwę na zimno. Najlepsza oliwa to oliwa z pierwszego tłoczenia, wiadomo, ale to nie wystarczy. Właśnie musi być oliwa tłoczona na zimno. Dlaczego? Bo oliwa tłoczona na ciepno, na ciepło jest już oliwą rafinowaną. Więc jeśli kupujecie tutaj w Turcji oliwę, to musicie powiedzieć, żeby to był soğuk sıkım, czyli tłoczona na zimno. Bo wiadomo, tłoczona na zimno jest tylko z pierwszego tłoczenia. Więc pamiętajcie, soğuk sıkım to jest najlepsza oliwa.
A teraz idziemy na spacer, a później spotkamy się z naszym sąsiadem we wsi, odbierzemy oliwę. Uff. Dotarliśmy do miejsca, które bardzo lubimy. Nie śmiejcie się. To jest kamień. Tutaj jest kamień. Teraz wygląda jakiś taki mały, ale tutaj a, od wielu lat przychodzimy z dziewczynami. Siadamy sobie na kamieniu. O, Abdullah nawet rozkłada krzesełko. I z tak pięknym widokiem popijamy herbatkę. Ay, dikkat et.
Kötü kayıyor.
Bence bırak o sandalyeyi, taşa oturalım.
Sandalye ilgisi yok ki, ayağım kayıyor. Sandalye değil.
A senin ayağın mı kayıyor? Ayakkabından dolayı.
Buralar kaydı.
Ha? Ha, dikkat et gerçekten.
Buradan da bir kaydım aşağı kadar düştüm.
Evet işte o yüzden bırak bence bu sandalyeyi.
Sandalyeyi, ayakkabıyı değiştir.
Evet. Decathlon'a gidip. Aha. Gördün mü?
Büyük konuşmayacağım Yusuf'um.
<laughs> No właśnie. Mówię do Abdullaha, sama upadłam. Poślizgnęłam się na kamieniu. No trudno. Nic mi się nie stało. Jednak uznaliśmy, że siedzenie na tym kamieniu jest za bardzo niebezpieczne. Rzeczywiście. Ze względu na to, że padało, jest mokro, błoto, kamień jest śliski. Bardzo śliski, więc postanowiliśmy, że po prostu usiądziemy sobie na zboczu drogi. O tak. Ja też ustawię krzesło.
Gayet güzel.
O, tak. Hop. Krzesło ustawione i też mogę usiąść. A widok przedni. Naprawdę. Nie wiem, czy słychać te odgłosy. Dzwonki. To są dzwonki doczepione do szyi kus, żeby się nie zgubiły. Bugün çay Abdullah'tan. Dzisiaj Abdullah serwuje herbatkę. Değil mi? A my sobie siedzimy i popijamy herbatkę. Mm. Pyszna, gorąca herbatka na przyrodzie. A jeszcze chciałam Wam opowiedzieć o tym, jak się przygotowuje oliwę z oliwek. Takie zebrane oliwki składa się do worków. Tam się zdarza, że to są między tymi oliwkami liście, kamyki. Wiadomo, jak się to zbiera szybko. Wiezie się takie oliwki w workach do fabryki. W fabryce wrzuca się je do specjalnych basenów, w których się je myje. Wtedy te liście, kamyki pewnie się oddziela inaczej, ale liście wypływają na powierzchnię, jakieś popsute oliwki też. I wtedy się je po prostu zbiera. Czyste oliwki przekłada się do specjalnych takich, na taką taśmę i wtedy kamyki spadają, a oliwki zostają, bo oliwki są większe, dużych kamieni się nie wkłada, wiadomo, trzeba je przebrać zbierając. Później przechodzą do specjalnych takich pomieszczeń, w których kamienie wyciskają właśnie oliwę z oliwek. Między dwoma kamieniami są tak sprasowywane te oliwki i powstaje oliwa z oliwek.
Taka oliwa zbierana jest do specjalnych pięćdziesięciolitrowych kadzi, czy nawet większych niż pięćdziesięciolitrowe. I wtedy właściciele tej oliwy ją zabierają. Nie płaci się za wyciskanie oliwy, a po prostu zostawia się dla takiej fabryki część. Chyba dziesięć czy piętnaście procent oliwy zostawia się właśnie do tej fabryki. Można tę oliwę wykupić. Jeśli mamy mało oliwy, chcemy mieć jej więcej, to wtedy płacimy za te piętnaście procent i ją odkupujemy, albo ta oliwa później jest sprzedawana przez właścicieli fabryk i w ten sposób oni zarabiają na tym wyciskaniu oliwy. Tak to wygląda na tureckich wsiach. Nie wiem, jak jest w Grecji, nie wiem, jak jest w Hiszpanii czy we Włoszech. W każdym bądź razie w Turcji nie trzeba za nic płacić. Płaci się oliwą. Nie trzeba za nic płacić pieniędzmi. Wystarczy oliwa. No i stało się. Spadł taki prawdziwy deszcz. Abdullah ma kaptur. <laughs> A ja parasol, ale dalej siedzimy, twardo siedzimy, musimy wypić do końca herbatę i powdychać trochę och, świeżego powietrza. Uwielbiamy góry, bez względu na pogodę. Zaraz wam pokażę, co się stało. Nie wiem, czy widać, ale jest tęcza. Wyszła tęcza. Widzicie? Przepiękna tęcza. Zobaczcie. Nie warto siedzieć w domu. Dla takich pięknych widoków, dla takich cudownych chwil trzeba wychodzić. Wychodzić i obcować z naturą.
A sporo tej oliwy. Licząc na litr albo dwa oliwy, dostaliśmy piętnaście litrów oliwy. Jestem w szoku. Czyli zebrano z naszych drzew tyle oliwek, że wystarczyło na trzydzieści litrów oliwy, piętnaście litrów wziął sobie sąsiad i dla nas też przypadło piętnaście litrów. Jestem w szoku, po prostu w szoku. Nie liczyliśmy na tyle w żadnym wypadku. Maksimum litr dwa. Przynajmniej tak się wydawało, że jest tyle oliwek, ale w tym roku oliwki obrodziły. My już teraz wracamy do domu, bo trochę zmokliśmy. Rozpadał się deszcz, więc trzeba jechać do domu się ogrzać i spróbować oliwę. Jak smakuje, czy jest dobra. Zobaczcie, jaka tęcza. My wracamy do domu, a tu przepiękna tęcza. Jestem już w domu. Wlało nieźle na koniec. Muszę rozpakować ten pakiet z oliwą. Oliwa jest w plastikowych butelkach, tak jak to w Turcji, no ale nie ma innego wyjścia, żeby nam przekazać tę oliwę. Przecież nie będzie sąsiad kupował specjalnych takich baniaków na oliwę, tak? Ja mam tutaj, zaraz Wam pokażę, takie z ciemnego szkła butelki. To są specjalne butelki, w których ja przechowuję tylko i wyłącznie oliwę. Zaraz przeleję tę oliwę. Zaraz powąchamy, zobaczymy, jak pachnie. Mm. Pachnie pięknie trawą. Ale pięknie pachnie. Mm, super. Będzie naprawdę świetna do sałatek. Teraz muszę ją przelać. Oliwy nie powinniśmy przechowywać w plastiku w żadnym wypadku, ze względu na to, że ona traci swoją jakość. Koniecznie albo w szkle, albo w metalowych, specjalnych pojemnikach. Koniecznie albo z ciemnego szkła, albo właśnie metal musi być, bo ważne jest, żeby nie miała oliwa styczności z promieniami słonecznymi.
Jak kupuję w Polsce oliwę, to zawsze zwracam uwagę na to, żeby szkło było ciemne. Skoro już mamy oliwę, to trzeba ją spróbować, prawda? A więc tę oliwę z plastiku nalewam. Tu mam tymianek, egejski tymianek, taki w kulkach. Proszę bardzo. I dodaję ten tymianek. I do tego jeszcze, w moim przypadku ostra papryka, chcecie, możecie dodać słodką paprykę. Hop, hop. Mieszamy. I na jutro będzie smakowa oliwa jak znalazł. Trzeba oczywiście odczekać, żeby te smaki się połączyły z oliwą. Ja teraz spróbuję oliwę. Mm. Nie, nie będę już wkładała tej samej łyżki do oliwy. W każdym bądź razie jest naprawdę smaczna, taka delikatna. To świeża oliwa, więc ona musi troszeczkę odczekać. Ale jest naprawdę smaczna. I to już wszystko na dziś, co dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dziękuję za to, że ze mną jesteście. Dziękuję za to, że oglądacie. Jeśli film Wam się podoba, to koniecznie łapka w górę i subskrybujcie kanał, żeby być informowanym o kolejnych filmach. Do zobaczenia w piątek w kolejnym filmie kulinarnym. Görüşürüz!